Dobra. Teraz możemy.
Dobra, chodźmy lepiej tutaj. Jest jakaś opuszczona baza.
Jaka, jakaś baza. No.
Jest tutaj ciało. Jest tutaj ciało tego naszego żołnierza.
Żołnierza. Hmm.
Trzeba znaleźć miejsce, żeby go zakopać. Nie ruszaj się. Tam jest, tam jest jeden z Japończyków.
Hmm.
Mam go, mam go. Ale teraz to ludzie stamtąd idą. Dobra. Ty, ty bierz, ty bierz stamtąd ludzi, a ja biorę stamtąd ludzi, okej?
Okej.
Ja będę tym snajperem. Idź, idź, idź.
Go, go, go. Dobrze jest.
Zabiłem, zabiłem jest jednego.
Dobra, po magazynek zmieniam.
Idziemy. Tutaj, tutaj jest bardzo dużo materiałów.
Wybuchowych nawet.
Tak.
Tu patrz, tu mamy, to, to są jakieś rzeczy budowlane. Olej, benzyna. No chyba... To może utwopalna, może jakaś, jakaś bomba.
Tak, w środku też jest jakiś.
Jak mołotow. Tębeczka wybuchowa.
Dobrze, że ja mam taką zapalniczkę, co ma, co ma.
Fleta! Dobra, mm, to.
Um, I ja mam mało amma już do tego. Mam tylko, że tak, jeszcze tylko dziesięć magazynków.
Hmm.
Będziemy musieli znaleźć więcej.
Trzy na siebie mam.
O, tutaj jest więcej magazynków!
O, mam to mój.
Biorę w kazdę. Biorę kazdę do mojego pistoleta.
Dobra, to, to jest mój.
Masz, masz więcej, dobra. Okej, mam wszystkie magazynki, mam teraz, mam teraz dwadzieścia trzy. A ty ile masz?
Ile masz magazynków? A ile masz magazynków?
Ja mam dwadzieścia trzy.
Ja mam pięćdziesiąt cztery. I mam miecz przy sobie jeszcze.
Tak. Tu uwaga. Do bazy, do bazy.
Dobra, bo tu mogą być. A to mu dwóch.
Jeden z, z nich widziałem.
Że widziałem... Chodź, szybko, szybko. Dobrze, że tutaj jest taka technologia.
O, okulary są!
Dobra.
Okulary!
Okulary.
Chcesz?
Myślę, że one są do X-raya.
No.
Albo żeby widać ludzi innych. Dwa nawet. Masz?
Okej.
Załóż.
Okej.
Dobra, teraz widać wszystkich złych. Widzę jednego, co...
Jak to wizory takie.
Mhm. To są takie noktowizory, tylko że widać złych ludzi. Dobrze, że tutaj jest przycisk, co nie wiadomo, co on robi, ale mówi, mówi tutaj na tym przycisku kamuflaż. Mamy przycisnąć?
Tak.
Wow, tutaj jest kamuflaż na całą bazę. Dobra, nasza baza jest zlimitowana, to musimy mieć jak najmniej rzeczy tutaj, ok?
Mhm.
Dobra.
To jest miecz.
Co?
To jest miecz. Położę swój miecz.
Tak, tutaj są trzy miecze. Cztery, ale jeden, ten jest tego, tego co umarł. Ja wykopię mu, mu coś. Dobra, zakopałem go. Ale my, my teraz musimy siedzieć tutaj, żebyśmy mogli przemyśleć wszystko.
Czekaj.
Tak. Mm. Mamy bardzo mało tego.
Oleju tego.
No. Ale tutaj jest taki karambit.
No, już.
Dobry.
Bardzo chcę.
Ty lepiej miej go.
Dobrze.
Jego ręka tutaj wychodzi.
No.
Jeszcze nie, zam... nie, nie dokopałem go. Dobra, ja idę na podróż.
No idź, tu zostawimy tą swoją A W P.
Biorę tylko, biorę tylko ten nóż. Lepiej położę moją, moją snajperkę z supertorem tutaj.
No. To będę amunicję zbierał.
Dobra. Idę.
Dobra, żeby wejść, amunicja. To mierna szansa to... No, epicka kulka, powiem. No, z wojna światowa tutaj. O! Ha? O! Rzuciło.
Okej. To to jestem. O, jesteś!
No, zgubiłem na mój nóż, ale też dostałem pistolet.
Mm.
Zerwię parę liści i zrobię bandaż sobie.
Okej.
No bo dostałem pistoletem. No dobra. Nie mogę tylko użyć tej ręki tak dużo. Lepiej, lepiej żebym ja usiadł i nic na razie nie robił. Będę mógł tylko jeść tą ręką i nic nie robić tą ręką.
Ale jak siedzisz i nie możesz nic robić, to jakoś siedzisz, jakoś coś gadasz. Gadasz.
Nie, mogę gadać, tylko se nie mogę ruszać rę ręką.
Mm. Skończę ten odcinek. Nowa seria. Wojna światowa.